Cyklem. Cykl.
Motocykl?
Jeszcze możesz wziąć dwa cykle.
Motocykl.
No, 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 motocykl, no. Dwa cykle wziąłeś w dupę. Chłop chłopa i chłop jeszcze trzeci na ramię, to są trzy cykle.
<laughs> Chłop chłopa. Chłop chłopa i motocykl.
Nie, ale nie, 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 nie. Nie, ty nie rozumiesz. No tak, no chłop chłopa. No i chłop chłopa szukał. I chłop chłopa znalazł. I ty mówisz tak, no faktycznie, no. Był tam najlepszy chłop w moim życiu, nie? On, żaden chłop inny nie zrobił mi jak ten chłop. Ale ty mówisz, no, no to on tam był tam, nie? I tam wszyscy mówią, jak był, jak był. Ty mi wyglądasz na takiego, co cię prawdziwy chłop nie dotknął nigdy. Bo oni widzą, nie, że ściemniasz. A ty tak, był tam chłop, był, o Jezu, jaki chłop był, nie? Słuchasz tego, co mówię. <laughs> Tylko dlatego w ogóle ja robię to dzisiaj. Że ten prawdziwy chłop, taki największy chłop, on wie, że jest tam w tym prawdziwym chłopie największym. Jak ten prawdziwy wielki chłop się obudzi kiedyś, bo on się kiedyś obudzi. Obudzi się kiedyś?
Musi.
No, musi się obudzić.
Musi się obudzić <laughs> dokładnie, bo jak on się nie obudzi, to oni wszyscy inni też się nie obudzą.
<laughs>
On się kiedyś obudzi. Tak ci powiem. Czad. Czy źle mu powiedziałem? Dobrze mu powiedziałem, nie?
Dobrze mu powiedziałeś.
Też mi się wydaje. No chłop chłopowi nierówny. Jak natrafisz na chłopa z posucha, to zadzwoń do mnie, wybierz numer, nie? Tak od razu, nie? Tak chłop się poci, ty dzwonisz do mnie i mówisz, ty, ten, bo ten chłop się poci. Ja tak wchodzę, mówię, nie wiem, coś mu się zepsuło i
Długo nad tym siedział.
oko. Długo nad tym chłop siedział, no. <laughs> Ale rozkminił, chłop rozkminił, jak popchnąć fabułę do przodu w tym. Ja ci to wytłumaczę, kurwa, mordo.
Prawie sensu nie miało.
<laughs> Nie rozumiesz sensu kanapki? Nie, to jest...
Nie, no ma.
Ja ci to Nie, nie. No, ty nie rozumiesz, czemu ja to
Zjadasz i połykasz, tak?
tak robisz?
Nie, kanapkę, nie?
Jak tu kanapkę.
No ale chłop większą zrobił.
No tam z sensem.
Dobra, jaki ty jesteś głupi, zamknij mordę. Przedstawiam ci to razy... 50 razy przegrałeś. Przedstawiam ci to jeszcze raz. Jaki ty jesteś głupi? Nie. Kanapkę.
A z czym tą kanapkę chcesz?
Jednak nie? Z arbuzem.
<laughs>
What are
Nie dzwoniłem!
To ja dzwoniłem. Ty odebrałeś.
Halo? Halo? Halo?
Halo.
No.
Nie dzwoniłem.
Halo.
<laughs>
Halo, nie słychać cię.
Nie dzwoniłem.
Przerywa coś.
Nie dzwoniłem. Nie dzwoniłem.
Ding, ding, ding. No i co, on tak stoi i mówi, że se poradzi, tak?
Jakie jest pytanie?
<laughs>
<laughs> Nie mogę.
Aha, bo ty... Tak, no i ten chłop sobie tak, dokładnie tak. No.
Chodź.
<laughs> Nie. Nie.
Tak.
Nie.
Kompilacja chłopa.
Tak.
No tak.
Nie.
Chłop chłopa, kompilacja.
Chłopak z chłopakiem.
Chłop z chłopa.
Nie, twój chłop mojego chłopa.
Aha.
Niewymiarowy chłop.
No, no nie, wymiarowy chłop.
Albo pełnoprawny chłop.
Chłopa było dużo chłopa.
Teraz nie ma. Śpią.
Nie, chłop chłopa nie musi, nie może.
<laughs> Zakaz chłopowania.
Ale tylko szybko.
<laughs> Nie, twój chłop. Tak, no twój chłop chłopa może, ale szybko. To jest, nie? Nie, nie słuchaj się tego, co oni mówią, wszyscy ogółem.
Czy jak ci jakiś chłop powie salam alejkum, to odpowiedziesz mu też?
<laughs> No. Bez kitu, tak, odpowiedz mu od razu, tak.
Alejkum masalam?
Tak, no, no to jest cały sens. Bez kitu. Co jak ci chłop powie, że on tą twoją kanapkę to robi 3 razy większą, to co mam mu powiedzieć, że idziemy w tym kierunku? No, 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 zawsze mów mu, no. Jezu.
Twój chłopak mojego chłopaka po farmie cyk, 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 pyk, pyk, pyk.
Pofarmić chłopa.
No. Twój chłopak może z moim chłopakiem poćwiczyć, ale nie przeszkadzaj mi za dużo. Mało tego, chłop tego chłopa mówi, że on sobie poradzi. No i co? No i nie ma czasu i nie gadamy.
Ciężkie czasy.
Ale chłopy mają czas na spanie.
Ciężkie czasy. Nie ma czasu gadać.
No, nie ma czasu. Trzeba napierdalać pieniądze w robocie.
Kto pod kim chłopa wkłada?
Dobrze ułożony chłop.
Nie, to się dobrze składa, bo myśmy mieli wielu chłopów i chłop chłopowi nierówny, ci powiem ogółem. No i co? No i ja mam nadzieję, że jak ten wielki chłop się kiedykolwiek obudzi, to że on się wyspał. Wyspał się, jak spał. Tak mi to przedstawił.
Jak się nie wyspał? Jak...
To jak się nie wyspał, to zamknij mordę i on się wyspał.
Załóżmy, że się nie wyspał, ale to cała jego armia chłopów już wstała i co on ma ich położyć spać znowu?
Tak. Ziomeczku, dobrze. Widzę, że są problemy z położeniem armii w spanie. Jak kiedyś taki jeden chłop się pośród tych wszystkich chłopów odezwał. Bo oni poszli spać, nie? Jakby rozkaz był, idziemy spać. A ten jeden chłop nie chce iść spać.
No i co?
Za chwilę jeszcze mój trener prawdopodobnie do mnie przyjeżdża na parę nocy. Mhm.
Idę do toalety, zaraz przyjdę.
<laughs>
No. A zawoła. Twój nadal nie dominuje, ale zabawne to jest.
Tak, zawoła go. Bez chłopa to nie robota, pamiętaj.
No, mam właśnie taką kminę.
Dwóch chłopa daje radę.
Dają, dają, no. Dają czadu chłopaki.
Nie, twój co Dragomir tam wkłada obok.
Jak?
Tak ślizga się, tak?
Jutro. Nie, jutro. Trafi jutro.
Jutro.
Że dojedzie paczka, tak?
Tak.
Co wysłałeś?
<laughs>